Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Rakoniewice. Temat numer jeden ostatnich dni to oczywiście koronawirus. Jesteśmy zaniepokojeni, przestraszeni, boimy się. Chciałem Państwu bardzo podziękować, Wam wszystkim, że stosujecie się, że stosujemy się do zaleceń, zakazów i nakazów bezpiecznego zachowania, że ograniczyliśmy spotkania, że nie wychodzimy bez potrzeby do sklepów, do urzędów, do innych instytucji, że nie odwiedzamy się nawzajem. W ostatnich tygodniach kilkukrotnie uczestniczyłem w wideokonferencji zorganizowanej przez wojewodę wielkopolskiego i wojewódzkiego inspektora sanitarnego. Tam właśnie nam, samorządowcom, przekazywane są niezbędne informacje dotyczące koronawirusa w Polsce, w Wielkopolsce, ale również na terenie naszego powiatu i naszej gminy. Na szczęście do tej pory nie ma żadnego potwierdzonego przypadku tej choroby na terenie powiatu grodziskiego i gminy Rakoniewice. Jeżeli Państwo słyszycie o jakichś osobach, które przebywają w kwarantannie, to są to osoby, które wróciły z zagranicy i obowiązkowo muszą przejść czternastodniowy czas kwarantanny domowej. Odbyłem również spotkanie z panią dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej w Rakoniewicach, komendantem komisariatu w Rakoniewicach i przedstawicielami instytucji, które na naszym terenie funkcjonują. Staramy się zabezpieczyć potrzeby osób najbardziej potrzebujących, szczególnie samotnych. Zwracam również Państwa uwagę na to, aby zainteresować się sąsiadami, bliskimi, znajomymi, którzy mieszkają sami. Być może potrzebna jest im najzwyklejsza, codzienna pomoc, chociażby w zrobieniu zakupu. Mam prośbę, Szanowni Państwo, żeby w dalszym ciągu do niezbędnego minimum ograniczać kontakty z innymi osobami i udział w różnego rodzaju spotkaniach, również tych o charakterze prywatnym i towarzyskim. To dla naszego bezpieczeństwa. Chciałem Państwa również zachęcić do tego, aby zarejestrować się do samorządowego informatora S M S. Za pośrednictwem tej platformy wysyłamy do Państwa bardzo potrzebne i niezbędne informacje dotyczące codziennych spraw, a w ostatnim czasie dotyczące właśnie pandemii koronawirusa. Na stronie internetowej w w w kropka rakoniewice kropka p l zobaczycie Państwo instrukcję, jak zarejestrować się. Bardzo proszę, rejestracja jest bezpłatna. Za pośrednictwem tej platformy właściwie natychmiast możemy Państwa na bieżąco informować. Szanowni Państwo, niestety w radosny wiosenny czas wchodzimy z chorobą, która sparaliżowała nie tylko Polskę, nie tylko Europę, ale także cały świat.
Myślę, że warto z optymizmem wejść w wiosnę i być pełnym nadziei, że sytuacja zostanie ustabilizowana. Ale w dalszym ciągu zachęcam Państwa do ostrożności, do, do zachowywania, do zachowania niezbędnej higieny i ochrony tych najmłodszych i najstarszych, nie zapominając jednocześnie o sobie. Dziękuję bardzo.